Cześć, witam Was w strefie testów Marcina, a dzisiejszy odcinek będzie poświęcony tej oto lampie od RYOBI, a jest to model R L P osiemnaście myślnik zero. Zapraszam na prezentację. Tak jak wspomniałem, dzisiejszym bohaterem jest oto ta lampa od marki RYOBI. Wymiary tego urządzenia, tej lampy, mm, może najpierw wysokość, jest to około dwudziestu jeden centymetrów. Szerokość dwadzieścia centymetrów, jeżeli jest ta lampa złożona. E, długość bez baterii jest to około siedemnaście centymetrów po zamontowaniu baterii. E, to jest akurat cztery amperogodzina, już długość mamy około dwudziestu dwóch centymetrów. Natomiast jeżeli rozłożymy lampę na całą szerokość, jest ona już szeroka na trzydzieści dziewięć centymetrów. Waga urządzenia bez baterii jest to jeden przecinek cztery kilograma. Natomiast jeżeli chodzi o możliwości montażu tej baterii, tej baterii, przepraszam, tej mm, lampy, to oczywiście możemy ją, tak jak tutaj widzicie, ją postawić. Możecie na jedną czwartą cala, tutaj jest gwint, więc możemy ją spokojnie sobie postawić, przykręcić do jakiegoś statywu. Ja niestety nie mam jakiegoś innego wolnego statywu, tylko jest ten, który mam zamontowaną kamerę. No ale jeszcze jest jeden sposób. Tutaj mamy, jak widzicie, e, dwa mm, miejsca, gdzie możemy ją po prostu zaczepić, przepraszam, na haki i po prostu na przykład w ten sposób zawiesić i doświetlić sobie miejsce pracy. E, dosyć fajne rozwiązanie. Ja pewnie za jakiś czas sobie na przykład e, gdzieś tam doświetlę mój, e, moje miejsce pracy, bo mogę wykorzystać wtedy taką lampę, nie włączać tego całego dużego oświetlenia, tylko wykorzystać taką właśnie lampę. Jeżeli chodzi o regu- możliwość regulacji samej lampy, to mamy tutaj wiele płaszczyzn, w których możemy ją sobie ustawiać. Przede wszystkim, no wiadomo, te dwie mniejsze lampy, regulacja tak naprawdę do trzystu sześćdziesięciu stopni, bo jesteśmy w stanie ją przekręcić w ten sposób, żeby świeciła nam z przodu, jak i z tyłu. Może świecić nam w ten sposób. Tak. Front lampy możemy przestawiać w, w, w zakresie stu pięćdziesięciu stopni. Tak, w ten sposób. Te mniejsze lampy trzysta sześćdziesiąt stopni, więc to daje nam naprawdę wiele e, możliwości doświetlania swojego miejsca pracy. Oczywiście to możemy dać na przykład w bok, tą do przodu, doświetlać sobie tak miejsce pracy, więc mamy wiele, wiele możliwości, tak jak widzicie, doświetlania swojego e, miejsca pracy.
O, tak. Pod wieloma kątami możemy sobie działać. E, co do samej lampy jeszcze, sama lampa uruchamiana jest takim oto przyciskiem i ma tak naprawdę trzy tryby pracy. Ja może nie będę kierował bezpośrednio światło na Was, żeby Was nie oświetlić, nie oślepić, ale tak, w pierwszym trybie pracy jest to moc około trzy tysiące lumenów i z taką mocą przy baterii pięcioamperogodzinnej ta lampa już będzie świecić, e, około dwa i pół godziny. Drugi tryb jest to tysiąc pięćset lumenów i w takim trybie lampa będzie pracować około pięciu godzin na baterii cztero, e, pięcioamperogodzinnej. I tryb, e, osiemset, e, lumenów i w takim trybie ta lampa powinna pracować około, e, dziesięciu godzin. Warto jeszcze powiedzieć, e, o tej lampie. Z tego, co deklaruje nam producent, to ta lampa przy pełnej mocy jest nam, em, oświetla nam teren na długość, szerokość dziesięciu metrów, więc jest to dosyć spory obszar, jaki by mogła oświetlić, e, więc uważam, że warto ją przetestować. Na pewno co jeszcze warto dodać, e, o tej lampie, co warto o niej powiedzieć? Przede wszystkim jest to lampa LEDowa i jest zasilana, e, tak jak już wspomniałem, akumulatorem, e, akumulatorowo. Nie jest to hybryda, nie można jej podłączyć do prądu, nie ma tutaj wejścia, e, nie może być zasilana z jakiegoś zasilacza, jedynie akumulatorowa. Może jest to minus, może jest to plus. No pewnie, e, te zasilane tak zwane hybrydy są, e, droższymi urządzeniami. Co jeszcze warto powiedzieć? Na tą lampę mamy trzy lata gwarancji. Dobra, koniec gadania, zapraszam Was w teren, no i zobaczycie, jak to działa. Słuchajcie, może nie będzie takiego super efektu, ponieważ u mnie świecą latarnie, ale zaraz uruchomię lampę, oddalę się na odległość około ośmiu metrów i zobaczycie, jak to wygląda. To jest pełna moc, tysiąc pięćset lumenów.
osiemset lumenów. Teraz postawię e, Was z tamtej strony, żebyście widzieli, jak ta lampa oświetla. E, słuchajcie, teraz dobrałem mam około szesnastu metrów. Ja teraz postawię zaraz tą lampę tutaj e, i zobaczycie, jak daleko świeci.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet
I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music.
Słuchajcie, e, troszeczkę na potrzeby filmu, ale przykręciłem dwa wkręty do drewna. Zaraz sobie zgaszę główne oświetlenie w warsztacie. Włączę lampę i tak się prezentuje nasza lampa doświetlająca na przykład nasze biurko, nasze miejsce pracy. Fajne rozwiązanie, gdy nie macie oświetlenia w garażu i potrzebujecie, nie wiem, jakiejś drewutni. Moim zdaniem fajnie to się prezentuje. Mogę sobie ją wygiąć w tą stronę. To oświetlenie, które teraz widzicie, jest na pełnej mocy. Ja sobie teraz e, zmniejszę moc na tysiąc pięćset lumenów. osiemset i mamy ciemność. Dobra, pora na podsumowania. Widzieliście tą lampę w akcji. Jest jedna rzecz, o której jeszcze Wam nie powiedziałem, a warto Wam o tym powiedzieć, żeby być z Wami szczerym. Taką lampę, tą lampę dostałem od marki RYOBI w ramach współpracy, w ramach ambasadorstwa e, marki RYOBI. To warto, żebyście też wiedzieli. Jeżeli chodzi o podsumowanie samego urządzenia, to moim zdaniem bardzo fajne urządzenie. Dzięki swojej e, możliwości ustawienia tych lamp, e, możliwości regulacji, Naprawdę na wiele nam pozwala. Fajnie możemy sobie doświetlić pod różnym kątem nasze miejsce pracy. Gdy pracujemy w tere-, pracujemy w terenie, moim zdaniem super, a nawet jeżeli macie domek, e, typu Rodos, gdzie nie macie oświetlenia, taka lampa spokojnie Wam doświetli, nie wiem, ogródek, altanę. Jak widzieliście, ja doświetliłem sobie, e, mój garaż, moje miejsce pracy. Gdybym potrzebował coś zrobić bez, e, prądu w razie jakiejś awarii, naprawdę taka lampa by mi wystarczyła. Jak widzieliście, można było, mm, by nawet przeczytać instrukcję obsługi tego właśnie urządzenia, więc chyba, chyba fajnie, nie? Właśnie, gdy macie, mm, właśnie jakąś drewutnię, gdzie nie macie oświetlenia, kurde, bardzo fajne urządzenie, w szczególności gdy już macie jakieś narzędzia marki RYOBI, e, i możecie sobie doświetlić takie miejsce pracy. Ja, ja może ją za jakiś czas troszeczkę udoskonalę. W tym miejscu dodam magnesy przekręcane na jakąś, e, śrubę i dzięki temu będę mógł ją na przykład zabrać do jakiegoś blaszaka i doświetlić sobie, mm, miejsce właśnie pracy, bo czasami właśnie potrzebujecie takich oto, e, rozwiązań do waszych warsztatów, waszych, e, dziupli, waszych miejsc, gdzie możecie popracować, gdzie nie macie właśnie oświetlenia. A gdy macie już akumulatory, taka lampa na pewno Wam się przyda. A właśnie, teraz pora na Was komentarz. Napiszcie, co uważacie o takiej lampie, co uważacie o oświetleniu takim awaryjnym, e, czy nawet nie awaryjnym, bo taką lampę możecie używać normalnie w pracy, tam właśnie, gdzie nie macie dostępu do zasilania stałego elektrycznego, tylko akumulatorowe. Także zapraszam do komentowania, zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał, bo myślę, że warto co jakiś czas będą się pokazywać testy różnych narzędzi. Może pora zrobić test A E G, zobaczymy. Więc zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie.